Siema, zapraszam was do kolejnego odcinka pokazu klas z Loganem. Ja jestem LogaN i poprowadzę wam dzisiaj ten odcinek piękny. I zaczynamy. Y, Pokazuję wam teraz y, klasę na ekranie, pewnie tam macie. Y, Broń podstawowa to będzie e, M P siedem z dwoma dodatkami, laserowym celownikiem i szybkostrzelnością. Broń dodatkowa to będzie M P dziewięć Akimbo, e, granat Fragger, granat taktyczny błyskowy. Atuty, zwinne ręce Pro, bezkompromisowy Pro i raport Pro. Y, Seria ofiar, pocisk Predator, Reaper i mm, Pavlow. Y, Seria zgonów, nie wiem jak to nazwać, ale zapomniałem nazwy, to jest, że rzucam granat jak padnę. Zapraszam. No dobra, jak widzicie, jesteśmy już w grze, zaczynamy. Na początku rozbijamy sobie tą piękną beczułkę, żeby nas, nam, nas, nas nie wysrała potem w przyszłości. No i zaczynamy. Dosta-, z-, oberwaliśmy z boku i trzeba teraz nadrobić straty. No to zabijamy ich. Potem druga fala. Najlepiej schować, jak już obrywasz, jak wiesz, że możesz zginąć. Puścić ka-, granata w tym przypadku. Jednego zabiję, a drugiego po prostu sam zabijesz, jak, jak dasz radę. No i e, plecy zrobione. W tym meczu coś, e, predatory mi nie wychodziły, bo nie wiem, nie trafiałem po prostu. No dobra, nie ma co się przejmować. Yy, najczy-, teraz w tym meczu kampiliśmy strasznie dużo tam, bo nas zamknęli w, w tym hangarze, jak można to nazwać hangarem. Ale wa-, ważne, że fragi były i fajna zabawa była, to ważne. Okej, dobra, tutaj jak widzicie obrywam ładnie na początku, ale potem to wszystko się zmieni, diametralnie można powiedzieć. Y, Granat został puszczony i teraz na dystans zagrałem, no tak zwykle, tylko że nie dostałem zbyt dużo fragów. Tutaj gościa w krzakach nie zauważyłem, to było straszne, według mnie to była straszna akcja. Nie podobała mi się. Tutaj też kolesia nie przycelowałem, ale na szczęście przycelowałem go w drugiej szansie. No i teraz trzeba uciekać, bo obrywamy. Już drugi Predator w tym meczu, bodajże to był też nietrafiony Predator. Ale... Preda-, a, znowu nie trafiłem. Predatory są dosyć fajne w seriach of-, skonów, ofiar raczej. Yy, support, bo to daje dużo, jednak mieć, zabić dwóch z Predatora, to jednak masz dwa fragi mniej do mm, następnego bajeru, jak to można nazwać. Ja już tak, moja broń ma, ma szybko strzela, bardzo dobrze trafia, ma mały rozrzut, ale jedynym minusem, że jeżeli pograsz trochę tą bronią na mapie, zabijesz sześć osób, to potem masz duży problem z amunicją. Musisz latać po mapie i szukać innych broni, albo drugą pia-, broń się wspierać. A Akimbo nie jest zbyt dobrą bronią do wspierania się na dalekie dystanse, na krótko może jeszcze da radę. Bynajmniej ja nie, nie preferuję tej broni. Wziąłem tą broń, bo na razie nie mam innego pomysłu na broń.
Tuby nie chcę brać, bo tuba się nie przyda na przyszłość. Za Kimbo można jeszcze sfragować kogoś. Yy, a tutaj to raczej się nie da nic zrobić. Tutaj jak widzicie flashują, ale ja jestem w takim miejscu, gdzie ciemnia i ludzie rzadko tam patrzą. Yy, teraz na radarze zauważyłem gościa, który ska- skampił się za ścianą i zeskanowałem go. To jest y, bardzo dobry pomysł, żeby na radar czasami patrzeć. Powiem, wierzcie, jednak frag, mieć fraga przez ścianę, bo przez te ściany łatwo się skanuje. D- dostają prawie takie same obrażenia jak przy zwykłym strzale. No. Tutaj polatamy sobie trochę Reaperem. Reaper jak, trochę lepiej już sobie radzę niż, o, niż od tego pierwszego odcinka, w którym na Mission próbowałem ustrzelić trochę osób z Predatora. No i tu jest ko- widać kolejny bonus z serii zrzutów support, dzięki którym y, dostajemy za każdego fraga. Jeżeli rozpoczniemy serię ofiar i z tej serii ofiar dostaniemy Predatora, to, dost- to predat fragi z, y, trafione z Predatora przechodzą na nas do następnego. Czyli jeżeli mamy y, Predatora za cztery, za osiem mamy Reapera, to do, mamy o dwa mniej do tego Reapera. Teraz jak widać wyzwałem swojego Pavlowa, lecz kolega już wziął e, swój helikopter i nie mogłem go wypuścić. Życie jest czasami okrutne. Dopiero jak ten e, helikopter zniknie, to będę mógł wezwać swojego Pavlowa i on się automatycznie już pojawi. Tutaj trochę zlamiłem, bo zauważyłem skoczną Zośkę, a tam było dwóch i nie zwróciłem na nich uwagi. Ale nic się nie stanie. Nic się nie stało. Tutaj też będziemy fragować ładnie. Puścimy jeszcze granata i właśnie helikopterek kolegi go zdjął tego kolesia. No to lecimy dalej. Pavlow wrócił, wjechał na pole gry i zacznie się dopiero teraz. Już yy, fragujemy. Yy, Pavlow, nie jestem pewny, czy jak Pavlow fraguje, czy dostajemy te fragi do następnej serii ofiar, bo to mnie jednak trochę ciekawi. Jeszcze nie, nie sprawdzałem tego. Yy, Sprawdzę to zaraz yy, na nagrywaniu tego głosu do naszej gry. Yy, Teraz sprawdzę, mam dwa fragi do, do Reapera. Zobaczymy, czy yy, to nam wniesie coś nowego do gry. Ale nie jestem pewny. Dobra, jak widzicie, Pave nasz... O, już last kill z Pavlowa. W tym samym momencie ja zabiłem gościa z M P siedem. No i to był końcówka meczu. Jak widzicie, kolega miał zero do szesnastu i zamierzał usunąć grę, więc wiecie, to też jest pewne zabawa, bo ludzie są beczni w tej grze, no serio. Oni nie mają tego na serio. Nara. Kurczę, obym zapomniał! Dajcie łapkę w górę, subskrybujcie, jeżeli mnie lubicie. Nara.